Dzień dobry, witajcie na moim kanale Siedlisko Drzewo. Z tej strony Teresa Firkowska. Dzisiaj już zaczęliśmy montować rusztowanie. Pożyczyliśmy od sąsiada, sąsiedzka pomoc. Eee, I za godzinkę przyjadą deski i będziemy układać już deski na rusztowanie i powoli eee, będziemy zrzucać płyty i nabijać deski i papować. Także zapraszam do oglądania. Jak się Wam podoba? O, proszę bardzo, ludzie pracują na mojej stodole. Oczywiście ja też pracuję. <laughs> Tu już mamy zrobione. Pięknie deskowane. Patrzcie, jak pięknie, jaki piękny krajobraz.
No i koniec. Koniec, koniec, koniec. Ciężko było. Ciężko, ciężko, <laughs> bardzo ciężko. <laughs> Nie przypuszczałam, że aż tak ciężko, ale e, dzięki mojej brygadzie, mojemu mężowi, mojemu synowi e, i naszemu przyjacielowi. E, także dzięki bardzo, dzięki, dzięki, e, że nam pomogliście. Daliśmy radę. Chcę Wam teraz pokazać, jak pięknie się prezentuje. No, jestem mega zmęczona <laughs> i szczęśliwa, także oglądajcie, polubiajcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym filmiku.